Panie, hybrydą to trzeba się najpierw nauczyć jeździć, żeby w ogóle coś zaoszczędzić. Jeszcze być zawalidrogą dla innych, to nie dla mnie. Cześć! Nieraz czytam podobne komentarze na temat jazdy hybrydą. Postaram się dziś pokazać, ile jest w tym prawdy. Moim zdaniem, jeżeli ktoś jeździ normalnie, mądrze, patrzy, co się dookoła dzieje, czy się zmieniają światła w oddali na czerwone, nie tylko to, co jest dziesięć metrów przed maską, nie traktuje gazu i hamulca zero-jedynkowo, to już jest pół sukcesu, a właściwie wystarczy tyle. Ale jak ktoś lubi powalczyć o pół litra czy może litr benzyny, to może sobie potraktować to jako sport. Czemu nie? W końcu w hybrydzie nie ma wiele do roboty. Pokażę za chwilę, jak ja jeżdżę i jakie mam wyniki, ale zanim to nastąpi, to dla nieznających tematu małe wprowadzenie. W prawie każdej hybrydzie, przynajmniej Toyoty i elektrykach zresztą też, zamiast obrotomierza jest taki wskaźnik zużycia i odzysku energii. U mnie w Priusie Plus akurat wygląda to tak, ale w innych oczywiście inaczej, ale zasada jest ta sama. Aha, zamiast pedał przyspieszenia będę mówił gaz, bo szybciej. A więc w zależności jak mocno naciskam na gaz, yy, przybywa kresek w górę na zielonym polu, aż do pola czerwonego, czyli power. Do tej środkowej kreski na polu zielonym w dużym uproszczeniu samochód jedzie tylko na silniku elektrycznym i wtedy świeci się zielona kontrolka E V albo jak kto woli E V. Jeżeli naciśniemy gaz mocniej, to do silnika elektrycznego dołącza silnik spalinowy. Czerwonego pola staram się unikać w miarę możliwości. Nie zawsze się oczywiście da, żeby nie być zawalidrogą, a już zwłaszcza jadąc pod górę. Dla ciekawych power zaczyna się mniej więcej przy dwa tysiące dwieście obrotach. Natomiast jeżeli samochód się toczy i puszczamy pedał gazu, od razu samochód lekko odzyskuje energię, minimalnie hamuje i wtedy zapala się jedna kreska w polu C H G, czyli charge. Jeżeli naciskamy na hamulec, to najpierw mamy hamowanie rekuperacyjne, czyli odzyskujemy energię z hamowania i w polu charge dołącza druga, a potem trzecia kreska w zależności od siły nacisku. Niestety więcej kresek nie ma, a szkoda. Powinny być, moim zdaniem, następne kreski poniżej w innym kolorze, które mówiłyby, że hamujemy na tyle mocno, że musiały zadziałać niestety również klocki hamulcowe. A gdy dołączają się klocki hamulcowe, to jak wiadomo część energii jest marnowana. Wniosek, jak nie chcemy marnować energii, to trzeba hamować w miarę możliwości łagodnie, tak na dwie lub ledwo co trzy kreski. To trzeba wyczuć, na ile wcześniej i jak delikatnie wciskać hamulec. To już jest chyba dość tego wprowadzenia. Chciałbym jeszcze prosić Was o suba, bo to jest jakaś motywacja do robienia następnych filmików. No to jedziemy. Tu jest przede wszystkim trasa z góry, więc rozpędzamy się tylko na prądzie, tak żeby nie przekraczać tej środkowej kreski, czyli nie włączyć niepotrzebnie silnika spalinowego. Tu już puściłem gaz, więc jest lekkie hamowanie rekuperacyjne i się toczymy.
I tu już w oddali widać czerwone światła, więc hamowanie, ale nie za mocno, tak tylko ledwo na te trzy kreski. Każde mocniejsze przyhamowanie już by powodowało, że hamuje klockami. Na dole macie wklejony wskaźnik mocy. Tutaj większość trasy będzie z górki, bo więcej wtedy można pokazać, ale akurat ten fragment będzie właśnie pod górę. I ruszamy. Tak, żeby nie przekroczyć power. No tutaj niestety się to do końca nie udało, nie można było tutaj wolniej. Ale zjeżdżam sobie na prawy pas, już zdejmuję nogę z gazu i nie przekracza power. Tu jest jeszcze większa stromizna, więc nie udało się bez wciskania gazu na power. I już widzimy w oddali czerwone, więc już noga z gazu się toczy, lekkie hamowanie i teraz już takie hamowanie właściwe. I ruszamy sobie powoli na prądzie. Czekamy, aż samochód z przodu włączy drugi bieg i wciskamy mocniej, włącza się spalinowy. No i jak zwykle staramy się nie przekraczać power. No i noga z gazu, już się wyłączył spalinowy, lekkie hamowanie. No nie udało się lekkie, bo się światła zmieniły. Jedziemy, jedziemy i już tu można puścić gaz, więc się toczy, znowu lekki odzysk. No teraz już to właściwe hamowanie na dwie kreseczki. Teraz będzie rondo, więc cały czas sobie jedziemy na prądzie. Tu jest znowu ostro z góry, więc tylko przyciskamy tyle, żeby się nie włączył spalinowy. O, nie udało się. I już puszczam szybciutko gaz, bo tu jest mocno z góry, więc znowu minimalny odzysk. I teraz już niestety hamowanie, ale jak zwykle nie za mocno. Mimo że mocno jest z góry, to na dwie kreseczki. I puszczony hamulec, ale nadal odzyskuje. Cały czas jest z góry, nie za mocno, ale jednak. O, lekko przyciskamy gaz, jedziemy na prądzie cały czas, żeby tylko nie przekroczyć środkowej kreski. I puszczamy gaz. Wszystko robimy delikatnie.
Jakbyśmy tą trasę przeanalizowali od początku do końca, to by wyszło, że tutaj chyba jechaliśmy siedemdziesiąt procent na prądzie. Ale tak jak powiedziałem, oprócz jednej takiej dużej górki, to cały czas było z góry. I teraz ja zrobię coś takiego, co szczerze mówiąc nie zawsze pamiętam o tym, ale jeżeli mam tak jak tutaj przejechać tylko skrzyżowanie sto metrów i wiem, że dalej znów będę stał, to sobie włączam tryb E V, czyli E V, i w tym momencie nawet jeżeli przekroczę środkową kreskę, ale nie przekroczę power, to samochód nie włączy silnika spalinowego, będzie jechał cały czas na prądzie. Bo to jest bez sensu, jeżeli samochód włączy silnik spalinowy na powiedzmy dwie sekundy. To też jest strata jakaś energii, bo, no bo na rozruch spalinowego, prawda? Więc dla dwóch sekund jazdy nie warto. Więc tak jak powiedziałem, ruszamy na prądzie. No tutaj właśnie widać, że lekko przekroczyłem środkową kreskę i mimo to nie włączył się silnik spalinowy. Całej trasy powrotnej nie pokażę, bo to głównie jazda pod górę, głównie na silniku spalinowym. Jazda po równym to analogicznie jak z górki, tylko z innymi proporcjami, czyli rozpędzamy się w miarę sprawnie do prędkości docelowej, następnie popuszczamy gaz i toczymy się jak najdłużej na prądzie. Jak się nie da na prądzie, to trudno. Jak widzimy czerwone w oddali albo będziemy skręcać, puszczamy gaz, samochód wtedy się toczy dość swobodnie, nieomalże jak na luzie, po czym hamujemy w miarę możliwości delikatnie i jak najdłużej. Czy byłem zawalidrogą? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Muszę powiedzieć, że na co dzień nie jeżdżę aż tak uważnie jak w tym teście. Staram się przestrzegać mniej więcej tych zasad, o których mówiłem, ale robię to już automatycznie, bez patrzenia się co chwilę we wskaźnik energii. Cała trasa w jedną i drugą stronę mierzyła w sumie jedenaście kilometrów. Komputer pokazał cztery przecinek dwa litra benzyny na sto kilometrów. Jak na ten model, tą generację, tą wielkość samochodu, to jest naprawdę dobry wynik. Trudno mi powiedzieć, jakim błędem jest to obarczone, bo tak naprawdę jeżdżę na L P G. Gazu to powinno wyjść grubo poniżej sześciu litrów, ale tak dokładnie to trudno mi powiedzieć. Test robiłem na rozgrzanym wcześniej silniku, dość ruchliwą, ale jednak sobotę. Temperatura na zewnątrz wynosiła jedenaście stopni Celsjusza. I to wszystko. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji i do następnego filmiku. Cześć!